Proszę o przywitanie gości. Proszę hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję. Proszę usiąść. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu dwadzieścia dziewięć a ustęp dwa ustawy o samorządzie gminnym otwieram drugą sesję Rady Miejskiej Nowe Miasteczko. Ustawowy skład Rady wynosi piętnastu radnych. Stwierdzam, że w sesji uczestnicy, uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad i umożliwia nam podejmowanie prawomocnych uchwał. Mam zaszczyt, ogromną przyjemność serdecznie przywitać wszystkich radnych przybyłych na dzisiejszą sesję Rady Miejskiej, panią burmistrz oraz zaproszonych gości. Witam zaproszonych gości. Witam sołtysów i mieszkańców gminy i miasta Nowe Miasteczko.
Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich Państwa. Na nową kadencję samorządu pragnę złożyć Wysokiej Radzie, jak i wybranej Pani Burmistrz wszystkiego najlepszego, satysfakcji ze służby publicznej, wytrwałości w pokonywaniu trudnych decyzji. Życzę Państwu, abyśmy wspólnie działali jak najlepiej na rzecz społeczności lokalnej i mogli sprostać ich oczekiwaniom. Zgodnie z artykułem dwadzieścia dziewięć a ustęp dwa ustawy o samorządzie gminnym w celu złożenia przez burmistrza ślubowania komisarz wyborczy zwołuje sesję Rady na dzień przypadający w ciągu siedmiu dni od dnia ogłoszenia zbiorczych wyników wyborów wójtów, burmistrzów na obszarze kraju. Przedstawiam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji Rady. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Złożenie ślubowania przez panią burmistrz. W punkcie czwartym sprawy różne. W punkcie piątym zakończenie obrad sesji Rady Miejskiej. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto za? Wszyscy, tak? Sprzeciw nie widzę, wstrzymujących się nie widzę. Poproszę, poproszę przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej, panią Zofię Wróbel, o wręczenie pani Danusi Wojtasik zaświadczenia o wyborze.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku, ja przepraszam, tak, odbyły się wybory bezpośrednie na burmistrza. Po raz pierwszy w historii od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku tą zaszczytną funkcję sprawować będzie kobieta. Jako przewodnicząca mam zaszczyt, wrę-, przewodnicząca Miejskiej Komisji Wyborczej, mam zaszczyt wręczyć zaświadczenie o wyborze pani Danucie Wojtasik. Gratulując, życzę wszystkiego dobrego, przede wszystkim wytrwałości w dążeniu do, do celu, jakim jest dobro naszej gminy i wszystkich jej mieszkańców.
Ja również chciałbym złożyć serdeczne gratulacje. Życzę y, miłej pracy, y, dającej dużo satysfakcji, zadowolenia i wytrwałości przede wszystkim. A przede wszystkim życzę dobrego współdziałania z Radą, oby to współdziałanie przyniosło efekty. A jeżeli współpraca będzie taka, to sądzę, że tylko będzie to najlepsze. Jeszcze raz gratuluję wszystkiego najlepszego. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Ja chciałbym w imieniu Miejskiej Komisji Wyborczej podziękować pani przewodniczącej Zofii Wróbel za bardzo ciężką pracę. Wspaniale spisała się jako przewodnicząca i wykonała naprawdę duży ogrom pracy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, proszę Panią Burmistrz o złożenie ślubowania. Proszę. Obejmując urząd burmistrza gminy
Obejmując urząd burmistrza gminy i miasta,
i miasta, uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców gminy i miasta.
i pomyślności mieszkańców gminy i miasta.
Można mi to.
Tak mi dopomóż Bóg.
Jako burmistrz jest Pani również kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, dlatego przekazuję teraz insygnia władzy.
Dziękuję za uwagę. Dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.
Proszę Panią Burmistrz o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, drodzy Państwo. Dzisiejszy dzień jest dla mnie dniem szczególnym. Złożyłam ślubowanie, po którym rozpocznę formalną działalność jako burmistrz gminy i miasta Nowe Miasteczko. Mam zaszczyt i przyjemność po raz pierwszy stać przed Państwem w tej roli. Jest mi niezmiernie miło, że przyjęliście Państwo zaproszenie i wspólnie możemy brać udział w tym wydarzeniu. Dziękuję Wam przede wszystkim za obecność. Drodzy Państwo, chciałabym przede wszystkim podziękować serdecznie za poparcie, jakim obdarzyliście mnie szesnastego i trzydziestego listopada. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za Wasze zaangażowanie podczas kampanii, dziękuję także za frekwencję na wyborach. Dziękuję szczególnie serdecznie tym, z którymi ściśle w tym czasie współpracowałam. Dziękuję także wszystkim moim cichym zwolennikom. Dziękuję tym, którzy wspierali mnie w ostatnich tygodniach. Dziękuję Wam także za ciepłe słowa po ogłoszeniu wyników wyborów. Otrzymałam od Państwa ogromny kredyt zaufania. Zaufaliście mi, a zaufanie zobowiązuje. Kampania zakończyła się. Osiągnęliśmy sukces w wyborach, ale wszyscy mamy świadomość tego, że najważniejsze dopiero przed nami. Teraz przyszedł czas na rzetelną, intensywną i efektywną pracę na rzecz rozwoju naszej gminy. Nie zamierzam dziś mówić Państwu, że od jutra będzie pięknie i wspaniale, że gmina Nowe Miasteczko od razu stanie się idealnym miejscem do życia. Przez cały czas kampanii byłam z Państwem szczera, ponieważ z natury jestem realistką. Zanim podejmę jakąkolwiek decyzję czy działanie rozwojowe, zamierzam zrobić bilans otwarcia tej kadencji. To znaczy muszę przeprowadzi-, przeprowadzić przy udziale jednostek zewnętrznych szczegółową kontrolę dokumentacji z poprzedniej kadencji. To będzie moje pierwsze i podstawowe zadanie. Wyniki kontroli dadzą mi jasny, całościowy i faktyczny obraz stanu, w jakim znajduje się gmina, a Państwu świadomość i informację, z jakiego pułapu zaczynam swoją działalność. Jest to dla mnie podstawa, y, nie zamierzam działać po omacku, a tym bardziej odpowiadać za decyzje moich poprzedników. Informacja z kontroli zostanie oczywiście przekazana społeczeństwu.
Mam świadomość tego, że zaczynam swoją pracę w bardzo trudnych warunkach. Gmina jest bardzo poważnie zadłużona, a przed nami wiele zadań, które muszą być zrealizowane niezwłocznie. Takim zadaniem jest przede wszystkim uregulowanie gospodarki wodno-ściekowej, gdyż brak realizacji założeń Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków doprowadzi do poważnych konsekwencji finansowych. Ponieważ gmina ma znacznie ograniczoną zdolność kredytową, a większość działań w tym zakresie dofinansowywane jest ze środków zewnętrznych w formie refundacji poniesionych kosztów, zamierzam zaproponować Radzie rozważenie utworzenia samorządowego zakładu komunalnego, który będzie miał możliwość samodzielnego pozyskania środków. Umożliwi nam to przeprowadzenie inwestycji o charakterze komunalnym z udziałem dofinansowania. W związku z tym, że od lat pracuję przy pozyskiwaniu środków unijnych i pozabudżetowych, zamierzam wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Wiele z drobniejszych inwestycji i przedsięwzięć można zrealizować za pomocą osobowości prawnej stowarzyszeń. Bardzo ważne jest dla mnie, by powstało w naszej gminie jak najwięcej organizacji pozarządowych, rejestrowych, takich z osobowością prawną. Chciałabym doprowadzić do sytuacji, by w każdej wsi było zarejestrowane stowarzyszenie. W celu zwiększenia aktywności organizacji pozarządowych oraz ich ilości chcę skupić się na wsparciu działań stowarzyszeń i jednostek ochotniczych straży pożarnych. Zamierzam także włączyć ekspertów i specjalistów w efektywne przygotowywanie i realizację projektów dofinansowywanych ze środków unijnych dla stowarzyszeń i grup nieformalnych z terenu gminy. Ponieważ pracuję w stowarzyszeniach od wielu lat, jestem też członkiem Rady Fundacji Porozumienie Wzgórz Dalkowskich, wiem, jak one funkcjonują, wiem też, jaki jest w nich potencjał. Mam też świadomość tego, że mają możliwość pozyskania o wiele większej ilości środków zewnętrznych niż samorządy. Są ponadto w o tyle dobrej sytuacji, że przy pozyskiwaniu środków mają większe możliwości uzyskania zaliczki, natomiast wkładem własnym może być wkład niefinansowy w postaci na przykład pracy wolontariuszy. Pozwoli to na przeprowadzenie pewnych inwestycji bez finansowego wkładu gminy. Mam świadomość tego, że stawiam sobie poprzeczkę bardzo wysoko. Nie mogę i nie chcę Państwu obiecywać, że za rok czy dwa wszystkie te plany będą zrealizowane, ponieważ czas ich realizacji nie zależy wyłącznie ode mnie. Ale mogę obiecać, że zrobię wszystko, aby były realizowane jak najszybciej. Przede wszystkim chcę jednak, byśmy wszystkie decyzje podejmowali wspólnie z radnymi i z państwem.
Chcę ponadto pełnej transparentności naszej pracy. Władze gminy muszą być otwarte na obywatela. Powinny rzetelnie i na bieżąco informować o tym, co się dzieje i dlaczego. Drodzy Państwo, mam wiele pomysłów na naszą gminę. Chcę jednak, żebyśmy przede wszystkim rozmawiali ze sobą. Nie tworzyli podziałów i traktowali się jak partnerzy, których łączy jeden cel – rozwój naszej gminy. Proszę, byśmy wszyscy brali czynny udział w sprawach miasta i gminy. Proszę, uczestniczcie Państwo w sesjach. Bądźcie na bieżąco z tym, co jest dla nas wszystkich ważne. Szanowni Państwo, to, gdzie będzie gmina za cztery lata, nie zależy tylko ode mnie. To także zależy od Rady i od Państwa, gdyż tylko współdecydując i współpracując możemy zbudować najwięcej. Wierzę w Państwa mądrość i zaangażowanie. Tu mieszkam i żyję. Chcę widzieć, jak gmina rozwija się i prężnie buduje kapitał społeczny. Chcę widzieć, jak namnożone do tej pory podziały i problemy znikają i jak gmina łapie oddech. Chcę być burmistrzem otwartym na pomysły i sugestie mieszkańców. Porozumienie i współpraca są nam teraz potrzebne najbardziej. Szanowni Państwo, dziękując Wam raz jeszcze za zaufanie i poparcie, zapewniam, że będę sprawować powierzoną mi funkcję najlepiej, jak potrafię. Proszę jednak dziś o jedno. Śledźcie, co się dzieje w gminie. Angażujcie się w podejmowanie przez nas decyzji oraz bierzcie udział w inicjatywach, z jakimi do Państwa będziemy wychodzić. Jeśli każdy z nas przyłoży w ten sposób swoją cegiełkę do rozwoju gminy i miasta, to za jakiś czas będziemy jeszcze bardziej dumni z tego, że tu mieszkamy. Dziękuję bardzo.
W imieniu radnych i własnym wyrażam przekonanie, że praca Rady wspólnie z wybraną panią burmistrz przyniesie wiele dobrego dla gminy i przyczyni się do poprawy warunków życia naszych mieszkańców. Na pożegnanie.
Ja mówię, że trzeba było jeszcze odśpiewać Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, tak?
Proszę przyjąć list gratulacyjny. W środku jest także zaproszenie na czwartek. Proszę je proszę otworzyć i spojrzeć na tle. Jeszcze raz gratuluję.
On się to dzisiaj wycałuje. Nie zazdroszczę i Na razie zrobię to strażakom.
Bardzo mnie to cieszy.
Gratuluję pani burmistrz.
Dziękuję pani burmistrz.
Proszę bardzo.
Jaka pani burmistrz?
Gratulujemy tego zwycięstwa. Owocnej pracy, dowodem pracy.
A to ma pilnować naszej
O, proszę bardzo! To z taką obstawą będzie na pewno.
Tak, on będzie strzegł naszej Tak jest.
To jest ten na biurku, tak? Okej.
Wszystkiego najlepszego. Pani Danuto, pani burmistrz.
Teraz najważniejsze. Teraz najważniejsze.
Robi.
Będziemy pomagać, będziemy.
No, żeby się wykorzystać doszczętnie, jeżeli chodzi o tą pomoc.
Pani burmistrz po raz trzeci rządź nas!
Ale, ale teraz na
Dobrze, najlepiej jak umiesz, naprawdę.
Pani burmistrz, doczekaliśmy się.
Tomek, wyłączaj. Ja mieszkam do Nowego Miasta. Powodzenia. Dziękuję. No, to wy jeszcze za mną. A, pana. Marek, ostatni będą pierwszymi. Janusz, to jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego.
Trzymać, trzymać. Ły. U mnie was cały czas pomógł.
Taką pustą ręką twoja klawiatura w domu.
Nie spiesz się za mocno, Magda, bo mi się musi ustawić.
Zdrowia, wytrwałości.
Danusiu kochana, Danusiu kochana, sprawiasz mi niesamowitą przyjemność jako byłej uczennicy. W ogóle ja fruwam w skowronkach, że moi uczniowie trafiają, byle, byle tak, ja ci odczytam. Mieć nadzieję to żyć, to nadawać sens chwili obecnej, to iść, to mieć powody, żeby kroczyć naprzód. I myślę, że będziesz kroczyła naprzód. A tą książeczkę dla ciebie, dodatek, żebyś czytała od czasu do czasu, żebyś ciągle nadzieję. No i biało-czerwone róże, słoniutko. Ale to się nie liczy. Naprawdę. Bardzo cię wspierać.
Nie mam wątpliwości akurat. Jasne, jak zwykle.
Myślałam, że będę ostatnia. No.
No, jeszcze, jeszcze. Może jeszcze ktoś przyjdzie.
Ja będę.
Pani Burmistrzu, życzę Pani wszystkiego najlepszego. Gratuluję wyboru na burmistrza. Naszej gminie, gminie, nie Nowym Miasteczku, coś ruszy. Życzę samych sukcesów.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Ja to śmieję.
Nie tyle raz dla, dla, dla tego
Dobra. Ja życzę rozsądku. Kierujmy się rozsądkiem.
Dziękuję Pani. Dziękuję. Basia! To słoneczko.
Ja się cofnę.
Nie jest tak źle.
Zostawcie trochę dla mnie.
O,
Chcesz to cię mamę całować?
Całowałem. Tylko jej nie mówić przypadkiem.
Nie było, nie było nienawiści.
No.
Baśka, ale spokojnie śpisz, nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? Przestań, daj spokój.
Muszę się obudzić, wiesz? Bo ja to nie wiem, czy to sen, czy to nie sen, powiem ci, że tak.
Na jawie, sen na jawie.
Obudź się, dziewczyno. Obudź się, czas najwyższy.
Tomek, zmieściłem się? Oficjalnie, tak?
O, sześć, mordy. Czekaj, idziemy teraz my oficjalnie. Teraz my oficjalnie.
Musimy nie mamy zdjęcia.
Oby w takim uśmiechu.
Staszek, Staszek,
Teraz to sąsiad cicho.
Andrzej, a ty co? Nie były przecież. Miał
Chyba, chyba, że
Ale nie ma co?
Ten ładny kwiat.